Raz, dwa, trzy, raz, dwa, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy.
Cześć, jesteśmy w testowym studiu portalu e-muzyk i portalu nagłośnieniowego. Chcę się z Wami podzielić wrażeniami z miesięcznych testów najnowszego cyfrowego stołu live'owego firmy Soundcraft Si IMPACT. Mamy ten stół od miesiąca równo. Od razu następnego dnia po tym, jak odebraliśmy od dystrybutora, mikser zagrał pierwszą sztukę. Przez ten ostatni miesiąc mikser pracował przynajmniej na dwudziestu różnych sztukach. Koncerty, eventy, wesela. W każdej sytuacji bez pudła, bez zająknięcia, bez jakiejkolwiek zwiechy. Od razu, naturalnie, natychmiast po odebraniu miksera zainstalowałem najnowszy system operacyjny, to jest w wersji jeden zero zero osiem. System jest stabilny, szybki, nie stanowi żadnych problemów. Od razu też mikser bez problemu współpracuje z tabletem iPad podłączonym przez router. Nie można stworzyć cyfrowego stołu live'owego bez zasobu doświadczeń. Soundcraft buduje stoły live'owe od ponad czterdziestu lat. W tym modelu zostały zawarte wszelkie doświadczenia z budowy mikserów serii C, serii V. Mamy technologię Fader Glow podświetlanych tłumików. Tłumiki są oczywiście zmotoryzowane. Mamy dotykowy wyświetlacz pięciocalowy. W tej wersji jest to wyświetlacz LEDowy już. Mamy świetnie działającą sekcję Channel Strip. To pozwala w pełni kontrolować każdy kanał wejściowy, wyjściowy od razu manualnie, na wzór analogowy. Mamy system miksowania Totem, no i bardzo poważne zalety w postaci algorytmów. W tym stoliczku mamy korektory B S S-a, korektory D B X-a, dynamikę D B X-a, no i co według mnie najważniejsze, Lexicona, czterokanałowy procesor Lexicona z pogłosami, z delayami, z pitch shiftem, z chorusem. Bardzo fajnie, sprawnie działające pogłosy.
To jest kompaktowa konsoleta. Waży jakieś piętnaście szesnaście kilogramów. Ma wbudowane wejścia analogowe. trzydzieści dwa wejścia analogowe, z czego od jeden do dwudziestu czterech to są wejścia, y, X L R-owe, y, mikrofonowo-liniowe. Y, wejścia od dwudziestu pięciu do trzydziestu dwa to są wejścia na gniazdach combo jack X L R. Y, jacki też są symetryczne. Wszystkie wejścia są symetryczne. Wyjścia od jeden do szesnastu. piętnaście szesnaście jest domyślnie przypisane do wyjścia sumy stereo lewa-prawa. Dodatkowo wyjście cyfrowe A S E B U, wyjście, y, na word clock, y, złącze do podłączenia, y, routera lub pod system Architect i dwa sloty rozszerzeń. Pierwszy fabrycznie, y, zainstalowany mamy kartę M A D I U S B, M A D I, y, elektryczne na skrętce i U S B. Y, U S B jako wejście i wyjście. Możemy nagrywać trzydzieści dwa kanały na komputer, możemy odtwarzać trzydzieści dwa kanały z komputera. Od nas zależy, y, jaką opcję wybieramy. Może, y, na początek, y, włączmy mikser. Y, jedno trzeba oddać. Y, bezdyskusyjnie, y, wykonanie Si Impacta jest na wyższym poziomie, y, niż na przykład Si Expression. Y, same tłumiki w dotyku są o wiele przyjemniejsze. Y, tłumiki są szybsze, zmotoryzowane. Y, no i wykonanie, ten stół jest, y, no, ładniejszy, po prostu lepiej wykonany niż, y, starszy, starszy model. Y, mamy podświetlenie. OK. Czyli, y, stół wstaje w niecałe pięćdziesiąt sekund. Y, klawisz Select pozwala nam uzyskać dostęp do całego procesingu. Każde wejście ma, yy, załączany fantom.
W tej chwili jest skomutowane wejście, powrót z karty M A D I, dlatego się nie załącza. Odwrócenie polaryzacji, gain, filtr dolnozaporowy załączany, bramka, kompresor, korektor czteropasmowy w pełni parametryczny z załączanym dołem i górą na półkę. I sekcja wyjściowa, linia opóźniająca i panorama, komutacja do sumy, do mono. Do dyspozycji mamy trzydzieści dwa kanały wejściowe, analogowo albo cyfrowo, oraz dodatkowo cztery stereofoniczne powroty z efektów, czyli razem konsoleta obsługuje czterdzieści kanałów wejściowych. Do dyspozycji mamy czternaście szyn A U X, które tutaj są nazwane mix, z czego sześć ostatnich może działać jako stereo. Do tego matryce cztery stereofoniczne i cztery szyny efektów stereo, mono do stereo. Do wyboru algorytmy Lexicona. O. Ekran dotykowy. I już mamy mniej więcej skonfigurowany procesor efektów Lexicona. Yy, komutacja kanałów wejściowych. Jak przypisać wejścia? Input. I tutaj jeżeli chcemy mieć wejścia mikrofonowe, no to robimy w ten sposób. Jeżeli wciśniemy autocomplete, w ten czas pierwsze osiem kanałów zostanie skomutowanych o, do wejść mikrofonowych. Jeżeli chcemy yy, skomutować do powrotu z U S B, z komputera, w ten czas od trzydziestu trzech do sześćdziesięciu czterech to są wejścia z komputera U S B. Autocomplete i już w tej chwili mamy zrobione powroty. Nazywanie kanałów. Input name.
Możemy to zrobić albo z ekranu, ewentualnie możemy również skorzystać z tabletu. Select i wybieramy. Yy, możemy wybrać typ kanału, czy to ma być mono, czy to ma być stereo. Yy, linkować możemy kanały nieparzyste z kolejnym parzystym. Yy, taka jest zasada w Soundcrafcie i do tej pory jest ona utrzymana. Czyli jeżeli chcemy na przykład yy, kanał stereo overheadowy, musi on być od kanału siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Taka sytuacja jak jest teraz. Linkujemy i już widać, kanał jest zlinkowany. Widać to po podświetleniu. Soundcraft Si Impact ma technologię Fader Glow. Co to oznacza? Różnego typu kanały mają różne podświetlenie. Monofoniczne podświetlenie nie mają. Stereofoniczny, zlinkowany, to jest biały. Jeżeli y, kanały wysyłek A U X przed tłumikiem są żółte. Po tłumiku, postfader, zielone. Matryce są bursztynowe. Powroty efektów niebieskie. Wysyłki efektów również. Mm. Matryce i V C A. Do dyspozycji mamy trzydzieści dwa kanały wejściowe plus cztery stereofoniczne powroty, czternaście torów AUXowych mix od jeden do czternastu, z czego ostatnie sześć mogą być stereofoniczne. Matryce cztery, cztery powroty efektów oraz osiem V C A. Domyślnie na warstwie pierwszej i drugiej są wejścia. Warstwa trzecia to są wysyłki grupy i wysyłki na procesory efektów od jeden do cztery. Ostatnia warstwa to są matryce i V C A.
Jednak nic nie szkodzi, nie stoi na przeszkodzie, żeby zaprojektować w indywidualny sposób całą warstwę. Fader Setup i na przykład wiemy, że wykorzystujemy szesnaście kanałów wejściowych w sesji testowej, którą wykorzystuję. No to kanały następne. Było czterech muzyków. Wykorzystam cztery kolejne kanały na auxy i mix cztery. Następnie będę chciał mieć powroty efektów. O. I mamy powroty efektów. Sam mix. Kanały stereo pokazaliśmy. Mikser jest wyposażony w osiem V C A i przypisujemy w ten sposób, że na przykład bębny do pierwszego. Tu będzie bas do drugiego. Kanał, kanały kolejne to były gitary. dwanaście, trzynaście to był yy, klawisz i tu są wokale. Czyli od jeden do pięciu mam w tej chwili zrobione V C A yy, dla bębnów, basu, gitar, klawisza i wokali. De facto w tej chwili te pięć kanałów pozwalają mi kontrolować cały miks już w momencie przygotowania. Mamy również osiem grup mutowania, grup wyciszania. Yy, przypisujemy w ten sposób. Teraz mutujemy wszystkie kanały wejściowe.
Teraz zmutowaliśmy yy, wszystkie auksy. Pod ósemkę sobie przypiszemy mutowanie wszystkich yy, powrotów efektów. Czyli w tej chwili, jeżeli yy, zespół schodzi ze sceny, mutuje wyjścia, mutuje wejścia, mutuje yy, wysyłki A U X oraz teraz, a teraz, jeżeli w przerwie yy, wokalista coś yy, peroruje, opowiada, mutuje wszystkie efekty. Yy, z funkcji przyspieszających obsługę. Jeżeli wiem, że na kanale drugim, trzecim, czwartym, yy, siódmym, ósmym będę wykorzystywał na przykład <clears throat> filtr dolnozaporowy, jeżeli przytrzymam przez yy, półtora sekundy klawisz H P F, w tym momencie mogę oznaczyć kanały, które mają być, mają być wyposażone w filtr dolnozaporowy. W tej chwili, jak zobaczymy, ten filtr jest na tych kanałach już załączony. Analogicznie, jeżeli chcę wykorzystać bramkę, na tych kanałach już jest aktywna bramka, co widać na wyświetlaczu, że bramka jest zamknięta. Na tym wyświetlaczu tutaj od razu X oznacza, że bramka jest zamknięta. W momencie, jak się będzie otwierać, będzie X zamieniać się na zieloną diodę. Analogicznie kompresor. Już mamy na wszystkich oprócz hi-hatu mamy załączony kompresor. Domyślnie E Q jest włączone na każdym kanale. Następna funkcja przyspieszająca pracę. Funkcja kopiowania. Jeżeli sobie yy, skonfiguruję już tom pierwszy w jakiś tam sposób. Jeżeli chcę skopiować ustawienia kanału, wchodzę w copy paste. Teraz, jeżeli chcę skopiować wszystkie ustawienia, yy, to przytrzymuję i już mam w tej chwili skopiowane ustawienia dla tomów. Yy, Jeżeli chcę teraz skasować te ustawienia, to nie muszę ręcznie ich przestawiać. Możemy na przykład na floor tomie skasować w ten sposób, że trzymając klawisz Clear, dotykam E Q i w tym momencie E Q jest skasowane. Jeżeli dotknę kompresora, to kompresor jest resetowany. Analogicznie te wszystkie elementy działają z clearem.